Witajcie na Wybrzeżu Krokodyli, a dokładnie w opuszczonym bułgarskim kurorcie Widmo. To tutaj w dwa tysiące siódmym roku rosyjska firma zaczęła budowę pięciogwiazdkowych hoteli i apartamentowców. Na terenie planowano liczne kina, sklepy, baseny i usługi. Ponieważ cena za metr kwadratowy apartamentu zaczynała się od tysiąca pięciuset euro, to właściciele ziemi, na której rozpoczęto budowę, śmiało oddali grunty firmie pod inwestycje w zamian za kilka mieszkań. Świetny interes ma jednak smutne zakończenie. Zaraz po rozpoczęciu budowy ślad po inwestorach zaginął, a jak się okazało, jeden z nich w dwa tysiące dziesiątym roku został ekstradowany z Bułgarii, ponieważ miał stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa. I tak do dziś dnia właściciele ziemi nie dostali obiecanych apartamentów, budowy nigdy nie ukończono, a obecnie kontakty z rosyjską stroną stały się praktycznie nierealne.
Ale zanim zaczniemy naszą wyprawę, chcę opowiedzieć o tym Jeepie Wranglerze w wersji Overland, który nam dzielnie służy podczas naszej bałkańskiej wyprawy. Jak widzicie, nie ma łatwego życia, ale dzielnie pokonuje następne kilometry. Słuchajcie, samochód dwa litry, prawie trzysta kucy, napęd na cztery. Ale co zrobić, aby stać się właścicielem tego oto Jeepa, bądź innych nagród, na przykład w postaci dronów bądź kamer? Wystarczy, że wejdziecie na stronę jeep urbexowy kropka p l i zakupicie jeden z e-booków, napisanych zresztą przez nas. E-book jest urbexowym poradnikiem w trzech wersjach, dla początkujących, średnio zaawansowanych i zaawansowanych. I w zależności od tego, jakiego e-booka kupicie, taką również macie ilość losów. Im wiadomo, im więcej losów, tym większa szansa na wygraną. Loteria trwa do dwudziestego czwartego maja i tego dnia odbędzie się losowanie na żywo w formie live'u. E, słuchajcie, cała ta akcja, cała ta loteria jest transparentna. My chcemy być transparentni z wami i nad wszystkim czuwa komisja, która będzie dbała o to, aby wszystko było klarowne. Dzięki waszemu wsparciu możemy zwiedzać miejsca takie jak to, także udajmy się powoli już nad Morze Czarne. Jak na pięciogwiazdkowy kurort to takie niedostępne wejście, bym powiedział.
Dziewiąta osiemnaście.
Będziemy raczej się widzieć często.
No, dobra.
Ale jeżeli ktoś wyłączy radio,
Niemożliwe. Nie znam takich.
jakby ktoś wyłączył radio, to może dziesiąta dwadzieścia tutaj.
Dobra, elo.
Dobra. Tutaj w ogóle też miały być baseny jakieś, szpital miał tutaj być i tak dalej. I tak się zastanawiam, co oni chcieli tutaj osiągnąć. Nie wiem, jakieś takie lobby. No nie wygląda to na basen.
Opowiem wam o genezie tego miejsca, ponieważ nie jest ona zbyt skomplikowana. Mianowicie byli sobie właściciele ziemscy, którzy wiedli naprawdę fajne życie, ponieważ zaraz tutaj jest Morze Czarne. Ale przyjechała do nich rosyjska firma i zaoferowała: słuchajcie, oddacie nam te grunty, a my postawimy tu właśnie takie wspaniałe apartamentowce i dzięki temu wy dostaniecie dziesięć na wynajem plus cztery dla rodziny. Tam było chyba siedem rodzin. Tak naprawdę ustawiam całą rodzicę do, rodzinę do końca życia. Zgodzili się, zaczęli to budować, wszyscy byli szczęśliwi, ale firma pochodziła z Rosji.
A właścicielem tej firmy był jakiś przekręciarz, który w dwa tysiące dziesiątym został deportowany do Rosji ze względu na przekręty. W dwa tysiące siódmym zaczęła się ta robota, te, te roboty tutaj. W dwa tysiące dziewiątym miało to zostać oddane do użytku, ale nigdy nie zostało oddane. No i nie zostali tylko oszukani ludzie, którzy byli właścicielami tymi ziemskimi, ponieważ ludzie z całej Europy już było ogłoszenie, że można tutaj kupić mistrzowski apartament. I między innymi również Polacy kupowali te apartamenty i nigdy tutaj się nie wprowadzili. Więc historia trochę podobna do tych, które już kręciliśmy, na przykład z tych opuszczonych osiedli, gdzie deweloper ich oszukał. Tutaj też oszukał wszystkich deweloper rosyjski. No i przez co ktoś, kto miał marzenie mieć apartament nad Morzem Czarnym, no nie ma nic.
Tutaj jeszcze zobaczcie, w jaki sposób trzeba się poruszać. Po prostu chodząc po... nie wiem jak to nazwać nawet, po takich jakichś legarach, tak? Bo nie ma zrobionej podłogi, znaczy jest nie, niedokończona. Tutaj mogła być recepcja. Zobaczcie, są schody. Poustawiane te pustaki dookoła. Tutaj chyba jest podłoga techniczna, aby przeprowadzić kable. A nie, tu mogła być na przykład, załóżmy, fontanna, chociaż... No nie, no przepusty są takie właśnie na, te, na tą, na, na elektrykę by mi pasowało. O, ale dobra, tędy będę mógł przejść i pójść tam bardziej w lewo.
Idę od razu na górę. Chciałbym zobaczyć właśnie te Morze Czarne z lotu ptaka. A z racji, że jesteśmy w, w trakcie naszej bałkańskiej przygody, e, przyjechaliśmy tutaj wczoraj wieczorem do hotelu. Tak późno, późno w nocy, więc jeszcze tak naprawdę nie widzieliśmy morza. A po nagraniu tego odcinka jedziemy w głąb Bułgarii, więc to <laughs> będzie jedyna okazja być nad morzem i zobaczyć morze właśnie z dachu tego, e, tego albo innych e, tego typu obiektów. Minimum wyobraźni, zobaczcie, tu mógł być basen. Można było wychodzić na właśnie jakieś lobby, dodatkowe baseny, baseny i taki e, piękny kurort. Nie, nie dość, że właśnie tutaj są takie piękne, no piękna przyroda jest, e, góry, lasy, góry nad morzem, hehe. E, no generalnie jest bardzo ładnie tutaj. Tak to chciałem podsumować.
A więc wracając na chwilę do naszego poradnika i Jeepa Wranglera, który może być wasz. Tak właśnie wygląda on w całej okazałości. Szczegóły, jak zostać właścicielem tego pojazdu, macie na stronie jeep urbexowy kropka p l. Został zamontowany bagażnik dachowy i to nie byle jaki, bo naprawdę jest to solidna konstrukcja i platforma. Na niej znajduje się namiot dachowy O F D Grizzly. Opony A T na felgach, oryginalnych felgach od Jeepa, naprawdę one robią robotę. Teraz widzicie na przebitkach, jak Konrad przed chwilą tutaj ładnie, pięknie kręcił bączki.
Naprawdę dwulitrowy silnik, prawie trzysta kucy, to robi robotę. Jest w stanie naprawdę popchnąć tak ciężką maszynę. Tym Wranglerem przejechaliśmy sześć tysięcy kilometrów przez praktycznie całe Bałkany. I zaczynając tą podróż, myślałem sobie, że to będzie bardzo ciężki przejazd, no bo jest to duży samochód, no taka powiedziałbym mechaniczna krowa. I powiem wam, naprawdę myliłem się. Myliłem się, bo ten samochód naprawdę jak zjedziesz z asfaltu, to pokazuje swoje serce, napęd na cztery koła. No, mimo wszystko na asfalcie też jest spoko. Nie odczułem jakiegoś dyskomfortu. Podstawowy e-book kosztuje dwadzieścia pięć i teraz się zastanówcie, co możecie mieć za dwadzieścia pięć złotych. No na przykład dobrego kebaba. Więc darując sobie jednego kebaba, już macie e-booka, a z tym e-bookiem los, który bierze udział w loterii i ten Jeep może być wasz. Oprócz Wranglera będą jeszcze do wygrania na przykład drony D J I, kamery sportowe GoPro, no i zestaw naszych urbexowych gadżetów, ale co jest najistotniejsze, macie jeszcze tylko na to dwa tygodnie, ponieważ finał będzie na transmisji live dwudziestego czwartego maja. No także zostały wam dwa tygodnie. No cóż, powodzonka i wracamy do naszej dzisiejszej wyprawy.
Jestem ciekaw, w którym momencie ten rosyjski deweloper stwierdził, że jednak nie dokończy budowy i będzie oszukiwać ludzi. No na początku naprawdę chciał to wybudować, no bo gdyby chciał, wiecie, oszuki-, oszukiwać tych ludzi, no to by nie wypierdzielał no dziesiątek tysięcy euro na, no w sumie na to, co teraz widzicie, no i potem uciekał. Muszę wam coś powiedzieć w tajemnicy, ale nie może się o tym dowiedzieć Łukasz i Kuba, ponieważ trochę głupio się stało. Zrobiliśmy sobie briefing przed, czy wszyscy wszystko mają. Oczywiście mądry Konrad, tak? Mam wszystko. Chcę zrobić fajną foteczkę na miniaturkę, coś takiego, czy do was na Instagrama, żeby wrzucić. No i nie mam telefonu. <clears throat> Ała, ała, ała. To miało kolce, o Jezu. Na szczęście daleko nie odeszliśmy od samochodu.
Każdy ma swoją półkę, że tak powiem. Każdy ma swój balkon. Tutaj są takie duże, y, apartamenty, półokrągłe wyjście, szyba. To jest dokładnie to, co jest teraz nade mną, mimo to, że widzicie wszystko na czarno, bo tu jest za ciemno. <laughs> I de facto mamy takie półkole, tak? Ale tam bym się chciał dostać, ponieważ widzę, że tamte są w najlepszym stanie, bo są już otynkowane. Powiem wam szczerze, że ja nie wiem, jak oni to chyba zaczęli budować w dwa tysiące siódmym, a w dwa tysiące dziewiątym chcieli skończyć. Nie wiem, w jaki sposób chcieli to zrobić przez dwa lata, ale jeżeli w niecały rok postawili to, chyba że było dużo ekip, bo tutaj wykończeniówka, to jest po prostu masakra, bo to jest wręcz labirynt po prostu betonu. Dosłownie jest to labirynt, bo <laughs> no po prostu jest to ogromne i ja myślałem, że to się już kończy, a się okazuje, że im głębiej idę w tamtą stronę, jakby w stronę Morza Czarnego, tym tego pokazuje się coraz więcej. No to jest naprawdę ogromne, tak? Tutaj już o, widać, że jest naciągnięty styropian i, i siatka klej.
To jest chyba z pięć czy sześć pięter.
Już też troszkę rachubę straciłem, a łatwo stracić rachubę, jak się nie liczy godzin i lat. W ogóle chyba mam jeden z najwyższych tych apartamentów. To będę miał ładny widok na okolice. No i to jest to, o czym mówiłem. Widok na Morze Czarne i to jest nasza jedyna okazja podczas tego wyjazdu, żeby zobaczyć Morze Czarne. I znowu uruchomcie wyobraźnię, jakby to było gotowe. Wstajecie rano z kawą w luksusowym apartamencie i macie taki widok, no. Przepiękna rzecz. Ja się nie dziwię, że to stawiano tu takie turbo luksusowe apartamenty, no. Więc Rosjanie zaczęli to budować, zaczęli mieć problemy finansowe i najprawdopodobniej był to, był to po prostu, była to malwersacja pieniędzy, nie wiem, czy chodziło o pranie pieniędzy, czy coś takiego. Mało tego, podobno, może podobno, nie podobno, ale jest ryzyko, że również Polacy zostali oszukani na tej inwestycji, ponieważ sprzedaż tych apartamentów była oferowana również w Polsce. Możliwe, że tak nie było, ale możliwe, możliwe, że ktoś kupił apartament właśnie tutaj, tą dziurę w ziemi, no i nigdy go nie otrzymał, nigdy go raczej nie otrzyma, bo nie zapowiada się, żeby to zostało niestety dokończone. Także jeżeli znacie kogoś, kto się interesował tym obiektem, bądź w ogóle jeżeli kogoś, kto, kto kupił, to dajcie nam znać.
Co ciekawe, one wszystkie też idą jakby w górę. O, ten na przykład jest inny, bo ma drewniane te drewniane stropy, znaczy się no te zewnętrzne, jakieś altany porobione. Natomiast tutaj jest ta zatoka. To właśnie ją chcieli nazwać tą zatoką krokodyli. Teraz sobie jakby przypomnijcie taki zapach nadmorski, takiej ryby, że tak powiem. No to właśnie tutaj, żeby mi te drzwi na głowę nie wypadły, to właśnie tutaj tak teraz pachnie. <laughs> I doszedłem już do samego morza. Jestem chyba w najlepiej, że tak powiem, wykończonym fragmencie, bo zobaczcie, że i są już położone, znaczy się były położone kable, tylko zostały skrupulatnie odkute po prostu. <clears throat> Pewnie na złom. Tutaj była, tutaj był hol, tak. Zastanawiam się, o, tu zobaczcie, była fontanna, znaczy miała być fontanna. Balkony. W ogóle tam dalej też są chyba apartamenty. I to wszystko idzie tutaj do góry, natomiast zastanawiam się, jak się tutaj dostać na wyższe piętra. A to takie trochę dziwne, nie wiem, czy tu jeszcze mieli nanieść tej, tej ziemi na wieś, czy nie? Czy to miała być taka dziura, bo... No zobaczcie, tu są balkony, tak? To nie jest taras, to jest wejście do mieszkań, jakby lewo, prawo. No dobra, ale u góry są jakieś jeszcze pomieszczenia, tak? Czyli gdzieś tu musi być jakaś klatka schodowa albo coś takiego, tylko To jest okno od tej strony, co, co wszedłem. Tak się zastanawiam. O, tu jeszcze tu już w łazience są płytki położone, patrzcie. I jest i też wentylacja już zrobiona. Widać, że oni szli z budową pewnie tutaj, od tej strony, od strony, od strony wody. Przepraszam, że przerywam, ale chciałbym wam przypomnieć o naszym poradniku urbexowym i Jeepie. Poradnik występuje w trzech wersjach i zawiera w sobie dużo informacji o tym, jak zacząć z urbexem, jak się przygotować do wypraw, tanio podróżować, no i gdzie szukać miejscówek. Co do auta i loterii, no to Jeep jest nagrodą główną, ale oprócz tego możecie zgarnąć drony D J I Mini trzy, kamery sportowe GoPro dwanaście, no i pakiet prezentów U H o wartości ponad tysiąc sześćset złotych. Wszystko macie na stronie jeep urbexowy kropka p l i wracamy do wyprawy.
A, jest! Zobaczcie, machająca kropeczka. Kurde, jak to... Powiem ci, zamiast leżeć, to ja ci proponuję wejść na dach, bo ja z tego dachu mam kozacki widok na Morze Czarne.
Idę. Łukasz obserwowany. To jest fajne w tej kamerze, że można widzieć, co robi z bliska. Teraz chyba mnie widzi. Ujawniłem się. No tutaj widoku na Morze Czarne nie mają, więc pewnie były to biedniejsze budynki, mieszkania, ale no stąd to mieli chwilę, moment nad to właśnie morze. I w ten oto sposób znalazłem się znowu na samym dole łańcucha pokarmowego. W ogóle z tego co widzę, dużo tutaj psów chodzi, bo jest bardzo dużo śladów właśnie psich. Praktycznie w każdym tym takim błotnistym miejscu, gdzie można zostawić odciski, są zostawione właśnie psie odciski. A tutaj taka prowizoryczna dróżka, żeby można było jakieś pierdoły wozić i nosić. Przejdę tędy. Myślicie, że te zbutwiałe deski mnie utrzymają? Udało się. Tak właśnie można sobie złamać nogę. Mam błoto w butach z trzy tony. I tutaj już jest kolejne podwóreczko, ale już teraz z widokiem na ocean, <laughs> na ocean, na morze. I tam pójdziemy. Zaraz wejdziemy tam na górę. Zobaczcie, że tutaj już była prawie skończona elewacja. Że te domy przy oceanie pewnie najdroższe, najbardziej zależało ludziom na nich i dlatego najszybciej były robione. No oczywiście też nigdy nie zostały skończone.
Kurde, tu jest nawet winda, zobaczcie, i to jeszcze w folii. Tu już były pomalowane niektóre, to naprawdę już było na takim etapie, że tak powiem, zakończenia. Jeżeli to w rok powstało, czy tam w dwa lata, to naprawdę bardzo szybko.
I te apartamenty są te pokoje, tak? No, hotelowe apartamenty są naprawdę spoko, bo kurde, zobaczcie, jakie to jest duże. Tu jeden balkon, przejście na następny. O, to jest właśnie to, co tam wcześniej widzieliśmy. Te takie półkola, widzicie? Tutaj był zrobiony tarasik i miało być, miała być ta e, u góry altana postawiona. Natomiast w tym miejscu już jest na przykład pokój de facto, tak? Bo i elektryka jest wyciągnięta i tak dalej.
Kurde, w ogóle mam taki vibe jak w Czarnobylu w dwa tysiące czternastym. E, jak byliśmy na dachu szesnastopiętrowca w Prypeci. Po prostu jest na tyle fajny widok, że zamiast się skupiać na urbexie i zwiedzać następne budynki, to kurde, ciężko to pisać, ale fajnie mi się tutaj stoi i po prostu patrzę na, na Morze Czarne. Tutaj jest tak strasznie spokojnie, taka jeszcze to, to słoneczko pali e, w kark, jest tak po prostu tutaj bardzo, bardzo przyjemnie.
Dziewczęta.
I też między innymi o to chodzi, żeby z, po prostu to jest właśnie ta zajawka, to są takie fajne momenty, żeby sobie odpocząć.
Dziewczęta.
Kuba chce być śmieszny. Na radiu są tylko twardzi mężczyźni, więc chyba że szukasz jakichś koleżanek.
Twardzi mężczyźni, aka dziewczęta, będę latał dronem.
O, widzę cię, jesteś przy samym brzegu chyba.
Auf Wiedersehen, nie zezwalam na lot. E, trzymaj poziom jedenasty.
I w tym momencie pojawia się taki grający świerszcz.
A ty się trzymaj ramy.
Co najciekawsze, że Bułgaria słynie właśnie z takich kurortów i jest tego naprawdę dużo. Jeżeli ktoś z was był w Bułgarii i w ogóle kiedyś, to tutaj Polacy przyjeżdżali tak jak teraz, no nie wiem, kiedyś był tam Egipt popularny i tak, chyba że dalej jest, bo nie wiem. To było właśnie tak <laughs> tutaj z Bułgarią. Myślałem, że ktoś krzyczy, a to te mewy drą mordę po prostu. I to jest zrobione też w taki sposób, że macie po prostu ogromny kurort, do którego wchodzicie, nie musicie z, z niego wychodzić, bo tam macie wszystko. I w tym y, przypadku miał być tutaj nawet jakiś taki mały szpital. Tak cały czas jeszcze latając dronem starałem się zlokalizować te krokodyle, ale tu widzę, że nie ma tych krokodyli. Mimo to, że zatoka jest, gdzieś tam pływały jakieś kaczki sobie. Oho, Łukasz tutaj gdzieś się przemieszcza, że tak powiem. Natomiast rzeczywiście, yy, nawet patrząc z tej perspektywy, zobaczcie, że im bliżej jesteśmy wody, czyli jakby tego, co jest za kadrem teraz, Te budynki są w coraz gorszym stanie. Znaczy no takim, że etap budowy szedł ewidentnie od tej strony, bo tu mamy już płytki, okna, yy, podłogi widziałem u góry i w tamtą stronę je budowali, tak? Czyli postawili ten pierwszy i zaczęli go wykańczać, więc może rzeczywiście dwa lata im wystarczyły, żeby to skończyć. <laughs> Znaczy się <laughs> teoretycznie tak chcieli zrobić. I idąc w tamtą stronę jest coraz gorzej, tak? Bo na samym początku były po prostu same no, cegły, tak? A tutaj nawet zobaczcie, że są już porobione takie drewniane altanki. Barierek nie ma. W sumie to jest tak, powiem wam, że nie czuję się wysokości, ale naprawdę tu jest wysoko. Widok na wodę, widok na zatokę. Tam jakaś wyspa malutka, fajna w, w oddali. No kurde, sztos.
O!
Co, co się stało?
Ech, trochę pobłądziłem.
Krokodyle cię porwały?
No, chciały zjeść, ale przeżyłem. Jestem na górze. I widzę słońce pierwszy raz od wielu dni.
Zobacz, jak to jest ładnie.
Jest pięknie. I tutaj kończy się nasza wyprawa po Costa del Croco, czyli apartamentach wartych miliony.
Wybrzeże krokodyli, a może wybrzeże straconych marzeń. Generalnie piękny widok, a zarazem smutny.
Jest tak piękny ten widok, że tak jest ustawiona kamera, że widać tylko niebo, ale wyobraźcie sobie, że tam jest Morze Czarne. Dziękujemy wam za dzisiaj, pamiętajcie o subskrypcji. No i co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie!
Yo!
Wyłącz te powiadomienia. Zegarku.
Ja lubię, jak dostaję powiadomienie.
Ale ja nie lubię, jak dostajesz.
No mnie też to irytuje.
Zobacz, Krzysztof napisał do mnie.
No.